Elo, mówi Spejson. Dzisiaj odcinek będzie taki trochę gamingowy, a to dlatego, że udało mi się zakosić z Mediamaxu taką jedną gierkę. No to teraz normalnie pokażę, o co chodzi i będę grał w grę. Bo tam jakiś ziomek się drze. Idziemy sprawdzić, co typ chce. I jeb baseballem frajera z Polonii. Teraz nie wiem, co się dzieje za bardzo, chyba trochę w turban dostałem. Teraz uważajcie, dobre będzie. <laughs> W gołębia jakiegoś się zamieniłem. I lecimy nad rejonem. Filuję jak rudy z zafiranki. Spróbujemy się zesrać. <laughs> To ja. To teraz zobaczymy, co można zrobić z wiadrem benzyny. Ale się jara! Nagrałeś to? <laughs> Ja jestem diabeł! Ciii, bo stara jest w piwnicy. Tutaj się wbiłem do jakiejś wioski ziomeczków innych. Taki ichni Ursynów. Ciu, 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 ciu. Kurna, i to jest życie. Pały nie przyjeżdżają robić co chcesz. O ty szmaciarzu. Ten to trochę jak cieślak wygląda. Tego chciałeś? I zdech. I kto jest królem dzielni? O, tu jeszcze jeden taki motyw, patrzcie. No i ogólnie gierka jest spoko. No i tutaj teraz takie krowy upolowałem z takim moim tygrysem. Nazwałem go Legia Pany. Uważajcie, komu podskakujecie, kurno. No i tak to właśnie wygląda. Gram już kilka dni i jeszcze mi się nie znudziło. Gierka w pytę, gra się elegancko, a jak się już rozkmini, o co chodzi, to jeszcze eleganckiej. Grajcie ile wlezie, polecam w chuj, Adrian Spejson Puchacki. No i tyle na dzisiaj, do zobaczenia w następnym odcinku. Jak się podobało, daj ok, a jak nie, to wy...